Witajcie, z tej strony Scorpion. Idziemy dalej ich rozwalić.
No nie!
Uwaga! Decepticony!
Albo oni nas.
Wciąż potrzebuję naprawy.
Potrzebuję energii. Dobrze mówisz. Jest energia, pięknie. Niepotrzebnie zmarnowałem jeden pocisk.
Bądź w gotowości, mamy towarzystwo!
Breakdown, mówiłem coś. Rusz się. Ach. Nieudacznik.
Granaty to tylko mała dolegliwość dla Megatrona.
Przegrzanie uzbrojenia! Zbliżają się...
Zginął, pięknie. Pozostał chyba teraz ten z tarczą tylko. Mam nadzieję.
Uruchamiam procedurę schładzania broni!
Amunicja się przyda. Zginął tam on czy nie? Ten z tarczą.
To się nazywa prawidłowe wykorzystanie broni palnej.
Haha. Jasne.
Temperatura broni w normie! Rzuciłem granat! Muszę się zregenerować!
Jebany. No.
Mam cię!
Patrz. Aj. Chciałem to inaczej zrobić.
Ten Autobot miał zerowe szanse przeżycia.
W taki oto sposób.
Będzie gorąco!
Broń znów funkcjonalna! Przed nami Decepticony!
Że co?
Moja broń wymaga schłodzenia!
Gdzie jesteście, autoboty?
Snajperze po drugiej stronie ulicy!
Gdzie?
Rakiety poleciały!
A, jest. Wow.
Pokaz doskonałej celności.
Znowu dostaliśmy. No to chyba z ich strony. Nie z mojej. Teraz tak.
Rakieta!
Tak cię załatwię. Haha.
Regeneracja wymienników ciepła!
Jest ten z tarczą na dole. No, odwróć się ładnie.
Megatronie, teren jest już czysty.
Pomówmy z Prowlem. Chcę usłyszeć, jak toczy się moja wojna.
Nieprawda.
Czekam na twoje rozkazy. A masz!
Ładnie dostał. Giń, śmieciu. To była gdzieś energia. Jest.
Moja energia powraca.
Breakdown. Powinienem po prostu ci strzelić między sensory. Ty dobrze wiesz za co. Ciesz się, że nie powiem o tym Megatronowi. O, to nasz. On też. No to hop na dół. O, jaki skok. Siema. Hej, tam za szybą. Yo.
Witam. Dobra, idziemy.
Lordzie Megatronie! Melduj, Brawl! Nasz cudowny dowódca sił powietrznych nie ma zamiaru zapewnić wsparcia. Dosyć tłumaczeń.
Uuu.
Gdzie jest Zeta Prime? Za tymi wrotami, Lordzie Megatronie. Bądźcie świadkami potęgi ciemnego energonu! Nie, niemożliwe!
A możliwe.
Potrzeba czegoś więcej niż odrobiny ciemnego energonu, by sforsować wrota krypty. Poddaj się, Megatronie, a być może pozwolę ci żyć.
Ośmielasz się mi grozić?
No właśnie.
A więc niech tak będzie, Megatronie. Pozostawiam cię twojej próżności.
Bujaj się.
O rety, znowu się zaczyna!
Brawl! Wezwij bombowce z ciemnym energonem! Ale, Megatronie, zbyt duża siła ognia! Rób co ci każę, Brawl! Tak jest, Megatronie.
No właśnie.
Bombowce podaję współrzędne. Oczyścić ulicę!
Spójrzcie! To Megatron! Tak. Dlaczego tak późno? Zamknij się! Chcesz nas obu pozabijać?
I filmik.
Nadlatują bombowce!
I to nasze. O, wieżyczki przeciwlotnicze. Wow.
Kompletne fiasko!
Milczeć! Najwyraźniej to niekompetentni głupcy.
Kolejny cel.
Lordzie Megatronie, mogę coś zasugerować? Unieruchomienie tych dział przeciwlotniczych powinno otworzyć drogę dla naszych bombowców. Doskonała myśl, Brawl!
O.
Wykonać! Decepticony! Zlikwidować te działa! Uwaga! Więcej snajperów!
Zbliża się rakieta!
To była dobra myśl, bro.
A, no dalej!
Wystrzeliłem rakiety!
Gdzie są ci snajperzy? Tam.
To się nazywa prawidłowe wykorzystanie broni palnej.
No ba.
Przegrzanie uzbrojenia!
Kolejny autobot poszedł się jebać. Następny. Skinął.
Naprzód, szybciej, szybciej!
Nara. Tak jest.
Broń jest przegrzana!
A tutaj jesteś, cwaniaczku.
Do broni!
Muszę się zregenerować!
Wow, to zabolało. Ale zginął. Na szczęście. Ammo się przyda. Jak najbardziej. Niezła muzyczka w tle. Taka mi się podoba. Dobra, bujajmy się na górę.
Zbliżają się Decepticony!
No co ty?
Chłodzenie broni.
Jaka wymiana ognia.
Ruszamy, to Decepticon!
No a kto ma być?
Gotowe!
Święty Mikołaj transformerowy?
Uruchamiam proces...
Działa! Potną nas na kawałeczki!
Nie ma odwrotu! Zniszczcie te działa za wszelką cenę! Słyszeliście Lorda Megatrona.
Robi się.
Decepticony, osłaniajcie nas, a my zaatakujemy ten budynek.
Wow! Ale mi skosili energię. Mamy całą na szczęście. Fuck.
Przegrzanie!
Megatronie, odsuń się.
Rakieta wystrzelona.
No. Kurde. No, zginął.
My też nie.
Autobot w polu widzenia.
To bardzo dobrze.
A, no nie!
Shit. Dobra. Niezła jadka.
Rakieta sprawdziła się tak, jak myślałem.
No ba. Tam są. Jeszcze jacyś? Są. Wal w nich, Megatronie.
Żaden Autobot nie zasługuje na nic lepszego.
Tylko na śmierć.
Ten Autobot miał zerowe szanse przeżycia.
Nara. Dokładnie.
Przeciążenie wymienników ciepła!
Pach, pach. Haha.
Przed nami Decepticony!
Sporo ich tutaj, tych autobotów. Ciągle się pojawiają. Nie, nie, nie. Najpierw przydałaby nam się amunicja. O, tarcza, jak najbardziej.
Szanse przetrwania znacząco wzrastają.
Jest. Tego szukałem.
Bądźcie w pogotowiu! Mamy towarzystwo!
Teraz na górę. I tam możemy iść, gdzie chcieliśmy.
Jebany. Jeszcze tych tutaj załatwimy i mykamy.
Rozwaliłeś go! Pojazdy Autobotów!
Musimy chronić działa przeciwlotnicze!
Teraz! Zaskoczcie autoboty, gdy ich uwaga będzie odwrócona.
Chyba nie z tej strony. Fuck.
Możesz podziwiać moją celność.
Broń w gotowości!
Szybko, szybko. Użyjmy tego. Juhu.
Tam! Panel sterowania działem!
Robi się.
Świetnie! Jedno działo niszczy drugie działo!
Megatronie, sterowanie jest przeciążone.
No i o to chodziło.
Ruszać się, Decepticony!
Wow. I zginąłem. Dlaczego? Nie wiem. Nie mówcie, że od nowa. Mam nadzieję, że nie. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć.